Dożynki to nie tylko okazja do spotkań i podziękowań, ale przede wszystkim kultywowanie tradycji.
Gmina Konopiska określana jest często jako gmina podmiejska i trudno się temu dziwić. Leży w bezpośrednim sąsiedztwie Częstochowy, doskonale się rozwija, stawiając na rozwój przedsiębiorstw. Dla wielu częstochowian z pochodzenia jest dziś miejscem ich zamieszkania. Jednak władze samorządowe nie zapominają o tradycji i starają się, by była ona kontynuowana na co dzień, co dostrzegają zapewne nie tylko mieszkańcy samej gminy.
Taki pobyt pokazuje różnorodność środowiska gminnego. Pokazuje grupy, które świadczą o spoistości tego środowiska, czyli koła gospodyń wiejskich, czyli straże pożarne. Ja zawsze bardzo cieszę się, jak wiem, że w każdej wsi funkcjonuje i koło gospodyń wiejskich, które dba o lokalne tradycje, o historię, ale również funkcjonuje Ochotnicza Straż Pożarna, która zawsze dla wsi jest pewnym spoiwem, taką ostoją przeszłości, ale ciągle unowocześnianą, ciągle taką, z której możemy bardzo wiele czerpać, zarówno w środowisku wiejskim, jak i w mieście. Widać gołym okiem, że Konopiska się zmieniają. Konopiskom dobrze służy samorządność i ta społeczność lokalna cały czas się buduje. Ja jako senator tej ziemi bardzo się cieszę, że ta budowa jest mocno osadzona w tradycji i w kulturze ludowej, z której wszyscy się wywodzimy.
Dożynki to także podziękowanie za trud pracy, jaką włożyli rolnicy, by uzyskać jak najlepsze plony. Pracy, która wymaga wielu poświęceń, które najlepiej rozumieją ci, którzy w innych dziedzinach są jej oddani.
Ja jestem człowiekiem pracy, ja chcę solidnie wykonywać swoje obowiązki. Dla mnie miejsce pracy jest, że tak powiem, wartością nadrzędną. W tej chwili pracuję dla gminy Konopiska, więc wszystko, co jest związane z gminą Konopiska, jest mi naprawdę, leży mi na sercu i będę robił wszystko, żeby ta gmina jak najbardziej się rozwijała i żeby tym ludziom, którzy tutaj są, żyło się coraz lepiej. Mieszkańcom życzę troszeczkę cierpliwości i zaufania. To, co powiedziałem przed chwilą, jeżeli jest czas i jest zaufanie, efekty muszą przyjść.
Starania władz gminy mają swoje przełożenie m.in. w pozyskiwaniu środków unijnych na niezwykle ważne inwestycje.
Już zakończyliśmy nabór i wiem, że dwie drogi lokalne gmina otrzymała dofinansowanie na budowę dwóch dróg lokalnych z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich do roku 2020. W grudniu otwieramy nabór na kanalizację i wodociągi. Też rozmawiałem nawet dzisiaj z wójtem i też jest zainteresowany tam taką inwestycją w tym obszarze, żeby środki pozyskać. No i przede wszystkim Lider, którym też w jakiś sposób my pośredniczymy w pozyskiwaniu środków, a to jest szereg spraw, które doskonale Państwo wiecie i wszyscy mieszkańcy, jak przez Lidera na te najbardziej takie nieraz może wydaje się drobne sprawy, ale jakże potrzebne dla mieszkańców można te środki pozyskiwać. Także gratuluję gminie Konopiska i cieszę się, że mogę z takim partnerem współpracować.
Teraz wypada życzyć, by zaplanowane inwestycje zostały zrealizowane z pożytkiem dla mieszkańców gminy, ale także i częstochowian.